Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym NaPoboczu pewne wizualizacje nowego Mercedesa AMG E63S, elektryczny Hummer od General Motors o potężnej mocy i osiągach oraz nadający się do codziennej jazdy Lotus Evora. Zaczynamy! Targi we Frankfurcie pierwszy raz odbyły się w 1897 roku i od tamtej pory trwała ich historia do dziś. Co 2 lata naprzemiennie producenci wystawiali się we Frankfurcie nad Menem oraz w Paryżu. Tradycja jednak się kończy. Sytuacja jest trochę skomplikowana, ale głównie chodzi o to, że umowa zawarta pomiędzy organizatorem targów, czyli Verband der Automobilindustrie lub niemieckim Stowarzyszeniem Przemysłu Motoryzacyjnego, a Centrum Targowym Messe wygasła w zeszłym roku. W październiku IAA ogłosiło, że opracowuje nową koncepcję imprezy w 2021 roku, mającą ją uatrakcyjnić i sprawić, by producenci, którzy zrezygnowali z wystawienia się na ostatniej edycji, pojawili się ponownie. Rozważana jest również inna lokalizacja. W przetargu o współorganizację wystartowały obok Frankfurtu Berlin, Kolonia, Hamburg, Hanower, Monachium oraz Stuttgart. Do finalnych negocjacji trafiły jednak trzy miasta: Berlin, Hamburg oraz Monachium, a to oznacza, że to koniec targów we Frankfurcie. Mercedes-Benz ruszył z wczesną kampanią reklamową dotyczącą nadchodzącego elektrycznego Mercedesa EQS. Niemiecki producent opublikował zdjęcia zbliżającego się pojazdu. Widzimy tu dwa samochody, a mianowicie wersję koncepcyjną oraz całkowicie zakamuflowany prototyp. Choć ciężko jest wychwycić jakiekolwiek szczegóły przez obfitą folię maskującą, to widać na pewno, że ogólny kształt samochodów jest zbieżny. Łączy je również dynamicznie opadająca linia dachu. Nowy EQS ma zadebiutować jeszcze w tym roku. Wnętrze będzie zbieżne z tym, które ujrzymy w nowej flagowej S-klasie. Pojawi się cyfrowy zestaw wskaźników oraz duży tablet systemu inforozrywki. Plotki głoszą, że auto ma mieć na pokładzie baterię o pojemności 90 kWh, zasilającą dwa silniki elektryczne o mocy wyjściowej równej 406 koni mechanicznych. To niewiele w porównaniu do nadchodzącego BMW i4 o mocy 530 koni. Największy SUV od BMW, czyli X7, na pewno należy do samochodów, które mocno rzucają się w oczy, górują na drogach i wzbudzają respekt. To głównie za sprawą swoich proporcji, monumentalności i gigantycznej atrapie chłodnicy. Uznany specjalista od modyfikacji samochodowych wnętrz Willner ma teraz na koncie kolejną przeróbkę, tym razem dotyczącą właśnie wspomnianego wielkiego bawarskiego SUV-a. Kabina została mocno przeprojektowana, a o ile kolory samych skór są naprawdę w porządku, to nijak nie odpowiadają tu niebieskie pasy bezpieczeństwa. Może jednak to ulubione zestawienie kolorystyczne klienta. Jak przystało na Willnera, każdy element wykończony z najwyższą starannością. W połączeniu ze szlachetnymi materiałami musiało to kosztować sporo. Arrival i UPS współpracują ze sobą od 2016 roku. Najwyraźniej kooperacja układa się bardzo dobrze, gdyż niedawno gigant na rynku dostaw kurierskich zamówił 10 tysięcy pojazdów elektrycznych od brytyjskiego startupu. Sytuacja przypomina tą, która miała miejsce wcześniej pomiędzy Amazonem a Rivianem. Wspomniane zamówienie od UPS opiewa na kwotę ponad 400 milionów euro i pomoże UPS-owi przejść częściowo na flotę nieemitującą CO2.
Arrival potwierdził, że chodzi tu o furgonetki drugiej generacji na platformie modularnej. Samochody mają zostać zbudowane zgodnie ze specyfikacjami UPS. Pozostaje wiele pytań, gdyż mało szczegółów pojawiło się do tej pory w sieci. Do końca 2024 roku w Europie, USA i Wielkiej Brytanii zostanie jednak wprowadzonych 10 tysięcy elektrycznych samochodów dostawczych. Oprócz zamówienia UPS, podobnie jak Amazon, zainwestował w firmę Arrival. Czekać tylko na podobny ruch ze strony DHL oraz FedEx. Czas założyć startup z dostawczymi elektrykami. Lotus wprowadza nowy model do gamy, a jest nim Evora GT410. To samochód stworzony po to, by oferować większą dawkę komfortu, użyteczności i praktyczności niż GT410 Sport. Auto wyposażono w dwa sportowe fotele Sparco, klimatyzację, nowy system inforozrywki z cyfrowym radiem i Apple CarPlay oraz tempomat. Wisienką na torcie są jeszcze podgrzewane fotele, tylne czujniki parkowania oraz zwiększona izolacja akustyczna kabiny. Pojawiły się też zintegrowane podłokietniki oraz schowki. Wszystkie te dodatki będą z pewnością ważne i interesujące dla klientów, którzy chcieliby poruszać się swoim Lotusem na co dzień. W porównaniu do GT410 Sport nowy wariant posiada też zmienione amortyzatory zapewniające bardziej komfortową jazdę, jednocześnie zachowując kultowy charakter Lotusa. Auto osadzono na 19 i 20-calowych obręczach z oponami Michelin Pilot Sport 4S. Moc wciąż jest doprowadzana przez 3,5-litrową jednostkę V6 o mocy 416 koni oraz 420 Nm. Auto przyspiesza do setki w 4 sekundy i osiąga prędkość maksymalną równą 305 km na godzinę. Z wielu doniesień wynika, że Ferrari pracuje nad pierwszym w pełni elektrycznym samochodem, który mógłby rywalizować z dwuosobowym roadsterem Tesli. Tym razem wyciekło parę rysunków patentowych przedstawiających koncepcję takiego samochodu. Ewidentnie mamy tu dwumiejscowy samochód sportowy napędzany minimum czterema silnikami elektrycznymi, po jednym na każdym kole. Materiały te opisują również, co ciekawe, jak cztery silniki mogłyby zostać skonfigurowane, żeby współpracować z silnikiem spalinowym. Istnieje zatem możliwość, że są to patenty związane z produkcją nowego hybrydowego modelu Ferrari. Pojawia się wiele pytań, a tak mało odpowiedzi. Cztery silniki elektryczne plus jeden spalinowy to wystarczająco dużo, by zaoferować ponadprzeciętną moc i osiągi znacznie przewyższające to, co mogą zaoferować samochody z konwencjonalnym benzynowym napędem. Wydaje się jednak mało możliwym, by na taki ruch Ferrari miało sobie pozwolić. Z drugiej strony włoski producent jakiś czas temu ogłosił, że ich elektryczny samochód pojawi się na rynku nie wcześniej niż w 2025 roku. Przyłapano podczas jazd testowych w Europie zakamuflowany prototyp następnej generacji Mitsubishi Outlander. Wydaje się, że auto otrzyma nadwozie inspirowane mocno konceptem oraz przede wszystkim nową płytę podłogową. Nowy duży SUV od Mitsubishi ma zostać zbudowany na płycie CMF pochodzącej z aliansu Renault-Nissan-Mitsubishi. Na tej samej platformie budowany jest Nissan Qashqai oraz Renault Kadjar. Całkiem możliwe, że w gamie jednostek napędowych pojawi się 1,5-litrowa jednostka czterocylindrowa turbodładowana oraz wariant PHEV. W kwestii wizualnej nowy Outlander mocno kojarzy się z konceptem Engelberg Tourer prezentowanym na targach w Genewie. Przód zdominowany został przez sportowo nakreśloną atrapę chłodnicy oraz cienkie reflektory LED będące w parze ze sporymi kloszami dodatkowych punktów świetlnych. Ogólny kształt bryły Outlandera jest również znacząco inny w stosunku do schodzącego już z rynku modelu. Nie mamy póki co jednak żadnych zdjęć prezentujących wnętrze tego samochodu, ale można się także spodziewać podobieństw z pokazanym konceptem. Auto ma zadebiutować na targach w Paryżu.
Nowa Kia Sorento zadebiutuje oficjalnie już 17 lutego, jednak jak zwykle zupełnie przypadkowo w sieci pojawił się niespodziewany wyciek. To zdjęcie niezamaskowanego samochodu, który zdecydowanie zmienił się pod kątem stylistyki. Nowa generacja koreańskiego SUV-a nawiązuje mocno do modeli z USA. Kanciasty i ostro zarysowany przód oraz tył z wąskimi pionowymi segmentami świateł dodaje Sorento surowego charakteru. Prezentuje się dzięki temu ciekawie i atrakcyjnie. Wnętrze również zmieni się i stanie się niestety bardziej amerykańskie. Miejmy nadzieję, że rzecz dotyczy jedynie wyglądu, a nie idzie w parze z jakością wykończenia. Kanciasta deska rozdzielcza wyróżnia się głęboko zabudowanymi cyfrowymi zegarami oraz dużym, ponad 10-calowym wyświetlaczem systemu multimedialnego. Na tunelu środkowym zmieściło się miejsce na pokrętło od napędu oraz okrągły wybierak skrzyni automatycznej. W gamie napędowej Kia Sorento pojawią się wersje hybrydowe plug-in, połączą one silnik 1.6 turbo benzynowy z napędem elektrycznym. Poza tym znajdą się tu też warianty benzynowe oraz wysokoprężne oferujące do 200 koni mechanicznych. Jeśli mówimy o firmach tuningowych, to polski Carlex Design znany jest z projektów oszałamiających pod względem wnętrza oraz dodatków stylistycznych, a przy tym znacznie bardziej powściągliwych w porównaniu do np. Mansory. Jednak jego najnowszy projekt Mercedesa AMG G63 jest jednym z najbardziej imponujących i przyciągających uwagę do tej pory. Prawdopodobnie też nie przypadnie do gustu każdemu. Wykonany projekt otrzymał nazwę G63 Steampunk Limited Edition. Z zewnątrz nadwozie polakierowano na kilka odcieni brązu. Pojawiły się nowe boczne rury wydechowe oraz nowe emblematy. Pojazd wyróżnia przede wszystkim dach lakierowany na zamówienie ze skomplikowanym wzorem z czaszek, róż i diamentów. Wewnątrz również prawie cała tapicerka została wykonana z ciemnej brązowej skóry, kontrastującej z również brązowymi dodatkami, jak np. Kratki nawiewów, elementy kierownicy i przełączniki. Podsufitka została wykonana z alkantary, a przednie fotele wykonano całkowicie na zamówienie. Firma nie ogłosiła cen tego samochodu, ale ma powstać jedynie 10 egzemplarzy. Po miesiącach spekulacji i plotek General Motors końcowo potwierdza, że Hummer rzeczywiście wraca na rynek. Pierwszy model, który zadebiutuje, będzie elektrycznym pick-upem o mocy 1014 koni mechanicznych oraz 15 574 Nm. To nie żart. Te wartości mają pozwolić przyspieszyć mu do setki w jedynie 3 sekundy. Samochód nazywać się będzie GMC Hummer EV i zostanie oficjalnie zaprezentowany 20 maja tego roku. W międzyczasie firma wrzuciła do sieci małą zapowiedź, na której widzimy wąską atrapę chłodnicy samochodu oraz charakterystyczne LEDowe reflektory. Oprócz tego widać też muskularną maskę oraz kwadratowe lusterka. Samochód otrzyma też montowane do dachu światła, tak jak w ikonicznym H2. Nowy Hummer będzie budowany w przekształconej fabryce Detroit Hamtramck, w której teraz powstawać będą tylko samochody elektryczne. Kilka miesięcy temu Audi zaprezentowało swojego najmocniejszego SUV-a, czyli RSQ8, a teraz w portfolio Abt Sportsline możemy znaleźć także modyfikację tego modelu. Nie jest to większym zaskoczeniem. Niemiecki tuner zaproponował aktualizację oprogramowania silnika, która podnosi moc 4-litrowej jednostki V8 Twin Turbo z 600 do 700 koni mechanicznych oraz 880 Nm.
Dzięki temu zmodyfikowany SUV jest o 50 koni mechanicznych i 30 Nm silniejszy niż włoski kuzyn Lamborghini Urus. Abt jak zwykle powstrzymało się od publikowania jakichkolwiek dalszych specyfikacji i osiągów samochodu. Można się jednak spodziewać przyspieszenia do setki szybszego niż 3,6 sekundy w Lamborghini. Ta modyfikacja dostępna jest również w Audi RS6 i RS7 Avant, które napędzane są tym samym silnikiem. Uzupełnienie oferty jest RS4 Avant, dysponujący jednostką 2.9 V6 i po modyfikacji mocą 510 koni mechanicznych i 660 Nm. Oprócz zwiększania osiągów, Abt Sportsline popracowało delikatnie nad aerodynamiką i pakietem stylistycznym samochodów. Dostępne są też ulepszenia zawieszenia. Producenci samochodów nie są dziś już tak ostrożni w przetrzymywaniu informacji jak dawniej. Co rusz wyciekają wiadomości, wizualizacje oraz zdjęcia prezentujące kawałek lub całość wyglądu nowego samochodu. Najczęściej już przed premierą wszyscy doskonale wiedzą, jak samochód będzie wyglądać i nie ma żadnego zaskoczenia. Jednym z pojazdów, które wyciekły niemal w całości w ostatnim czasie, jest Mercedes-AMG E63S. Graficy z Kolesaru doskonale wykorzystali ostatni wyciek na Instagramie i stworzyli wizualizację prezentującą najbardziej możliwy wygląd nowego podrasowanego E63. Nie jest żadną niespodzianką, że odświeżona E-klasa charakteryzować się będzie ewolucyjną stylistyką zachowującą w dużej mierze ogólny wygląd samochodu. Pojawi się nowy przedni i tylny pas, choć z przodu przeprojektowaniu ulegną reflektory oraz atrapa chłodnicy w sposób delikatny. Tylne klosze lamp posiadają całkowicie zmieniony kształt. Z przodu rzuca się w oczy atrapa chłodnicy Panamericana. Auto wyraźnie osadzone jest na niższym zawieszeniu oraz dużych felgach. Wizualizacje nie pokazują wnętrza, w którym pojawią się dwa ponad 10-calowe ekrany oraz system inforozrywki MBUX z asystentem głosowym. Na debiut E63 musimy jednak zaczekać, gdyż pojawi się dopiero w pierwszej połowie 2021 roku. Dzięki za dzisiejszą obecność i miłego dnia. Nie zapomnijcie subskrybować kanału Jazdy Próbne, wysłuchać nowego odcinka podcastu, który pojawi się już za godzinę i oglądać nas również jutro rano. Do zobaczenia!